Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojej karty w FIFA. Ostatni odcinek udało się obejrzeć tylu osobom i zostawiliście ponad 6000 łapek w górę, więc dzisiaj wyzwanie dla Was, zobaczymy, czy uda Wam się ten wynik pobić. A dzisiaj jedziemy z podaniami. Wiem, że do tej pory wyniki były średnie, więc ten rok będę starał się przepracować, żeby w FIFA 19 karta wyglądała lepiej, a kto wie, może kiedyś doczekamy się nawet karty legendy. I jeżeli ktoś nie widział ostatniego odcinka ze strzałami, to tutaj dziś będziecie mieli kartę, możecie sobie ostatni odcinek zobaczyć. I co do podań, będą 3 ćwiczenia, w każdym 10 prób, za każdą udaną próbę 3 punkty, co w sumie nam daje 90 punktów. I brakujące 9 punktów będziemy mogli zdobyć poprzez wykonanie challenge'u, którym się dowiecie na końcu. A teraz zapraszam do oglądania. Pierwsze ćwiczenie to będą krótkie podania, 10 prób, za każde 3 punkty. Mamy tylko dwie piłki, więc będę musiał po nie biegać, no i bramka jest jaka jest. Ale zobaczymy, no i oczywiście nie ze stojącej piłki, no bo w meczu raczej na stojąco się nie gra, więc będę starał się tu jakoś poruszać. No i bez zbędnego gadania jedziemy, żeby to... Pierwsza. To będzie szybki chyba. Druga. Jeszcze 8, jeszcze 8. No dobra, i jedziemy dalej. O, i będę musiał po to biegać, smutki. Ale kondycyjny plus celność podań. Więc 4 na 4 na razie. Dobra. Co by nie było. Do widzenia, dziękuję. Może się wydawać, że za łatwo, ale bramka jest na gdzieś 8 metrach od nas. No i piłkarze zazwyczaj wymieniają tak między sobą podania 5-10 metrów. Więc myślę, że to jest odpowiednia odległość i dla urozmaicenia te ostatnie 4 postarałem się zrobić lewą nogą, żeby nie było zbyt prosto. I jak wiadomo, zawodnik powinien dwoma nogami potrafić podać zwłaszcza, więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jedna. Kurde, jest taka presja przy lewajce, taka otoczka. Od słupeczka, ale wpada. Jeszcze dwie, jeszcze dwie. Dobra, zostały nam dwie piłki do końca i to jest takie uczucie, jak gracie w FUT Champions, macie 38 wygranych, dwa mecze do końca. Presja niesamowita. Do tego handicap przeszkadza, ale my się nie damy tak łatwo. I proszę bardzo. Jeszcze ostatnia. Ostatnia, rzut karny, 90 minuta. Finał Ligi Mistrzów.
Jej!
Jej. Dobrze, to nie było trudne wyzwanie. Możecie sobie sprawdzić, dajcie znać, ile wy mieliście punktów w nim. 30 punktów zdobyte, jedziemy do następnego wyzwania.
Drugim wyzwaniem są podania na odległość, długie przerzuty, crossy, jak to zwał. Mamy tutaj dwie piłki i będziemy kopać do bramki. Niestety nie mamy partnera treningowego, ale będziemy kopać do bramki. Piłka musi wpaść w powietrzu do bramki i to jest uznawane jako celne podanie, jako celny przerzut i za to mamy 3 punkty, 10 prób i jedziemy. Oczywiście piłka nie stojąca, no bo tak się nie robi. To jest moja mocna domena. Dwie są. Oczywiście wiadomo, jak piłka odbije się pół metra, metr przed linią i wpadnie do bramki, no to też zaliczamy, bo jakby tam stał nasz zawodnik, to by tą piłkę przyjął, podbiegł do niej i tak dalej. Więc to też się liczy, tak? Takie marginalne wartości. Ale jedziemy z kolejnym. Tu mi troszkę przeszkadza. Puszczam. I do bramki. Dobrze. I kolejna. Puszczam. 4. Powiem wam, że jesteśmy na takim 40 metrze i oprócz tego, że to jest fajny trening podań, to jeszcze trening taki biegowo-wytrzymałościowy, bo muszę biegać po te piłki. Ale cóż, jadę z kolejnymi, a wy dajcie znać w komentarzach, ile punktów zdobyliście za konkretną konkurencję, to potem porównamy. Czy będzie ten Mesut Ozil? Poczekamy, aż kolega przebiegnie i jedziemy. Perfecto. Perfecto, Mesut Ozil. Nie no, ja bym zaliczył. Miejcie litość. Przecież to było dobre podanie przecież. To było dobre podanie. Zaliczamy?
Tak.
No i idziemy. Ogólnie daje się takie plasowane piłki, żeby kolega wasz później miał łatwą do przyjęcia piłkę, żeby nie miał kłopotu z nią, żeby łatwo sobie zgasił. Dlatego nie daje się takich mocnych, tylko takie plasowane jak ja teraz. Może pokażę jeszcze raz.
Proszę bardzo. I druga. Czyli mamy już 8. Jeszcze dwa. Jak zrobię tutaj 100%. Jejku, ale... No postaram się, postaram. Powiem wam, że jesteśmy w połowie odcinka. I jak tak dalej będzie szło, to mam nadzieję, że w końcu karta zacznie jakoś wyglądać, dlatego nie opierdzielamy się i jedziemy z tym koksem. Ostatnie dwa. Presja jest duża. Czekamy, aż koleżanka tu odejdzie nam. Dziękujemy. I dziękuję, dobranoc. Mamy jedno. Ostatnie. The final countdown. Wiedziałem, po prostu presja była i no trudno. 9 na 10. Ale czyli w sumie 27 punktów i zostaje nam ostatnia konkurencja, ta główna. Więc jest potencjał, żeby wyglądała ta statystyka dobrze i jest potencjał, żeby karta w przyszłości wyglądała w całości trochę lepiej, więc jedziemy z ostatnią konkurencją. Dobrze, ostatnia konkurencja dzisiaj to będą rzuty rożne. Mamy kolegę, który zgodził nam się pomóc, będziemy mu dośrodkowywać. Każde celne dośrodkowanie to są zdobyte punkty. Nieważne, czy będzie zakończone strzałem, czy bramką. Ważne, żeby było celne podanie i to jest zaliczone. 10 prób, myślę, że będzie optymalnie i jedziemy z tym koksem.
A young nigga with a dollar and a dream, and these Nikes on my feet, trying to stay up out the streets. So I'm rhyming, pulling 187s all on these beats. Instead of on the concrete, submitting my future while they were focused on what they cheap as shit. I'm like a chief head honcho. Tell me that it's impossible, I give it to you pronto. Been working all these late nights and these early mornings like Alonzo. So one day they'll be calling me great, just call me Gonzo. But I'm never acting, nor is anybody pulling strings. Everything I have came from sacrificing everything. I traded working 9 to 5 for the minimum for working non-stop, so my life be like a cinema screen. But in the end, I wouldn't have it any other way. Got on my knees and for this rap to work is what I prayed. And that was happening, crunching numbers like Captain, a serial killer, compelling listeners with his passion for words. Never acting my verbs were truly fashioned to serve, not only masses but curves. Not just the hood, but the birds. Know you hear it every time I grace the mic. Then I give it.
No dobrze, rzuty rożne w zasadzie były też proste, ale wiadomo, w rzutach rożnych liczy się troszeczkę szczęścia, no bo jakby tu były dwie drużyny napchane w polu karnym, to byłoby inaczej. Ale generalnie większość podań była celna. Kolega nie chciał strzelać, ale jeżeli by chciał, to bez problemu mógłby oddawać z tego strzału, więc uznaję, że było 10 celnych. I jeszcze od razu uprzedzę pytania, różnica między takim przerzutem a rzutem rożnym jest takim, że w rzucie rożnym daje się takie bite piłki mocne, żeby było z czego uderzyć, żeby to miało siłę. A tak jak wcześniej mówiłem, takie przerzuty to są raczej plasowane, żeby kolega miał bez problemu do przyjęcia, więc Na razie wygląda to super i możemy bardzo dobrą kartę mieć dzisiaj, jeżeli uda nam się ogarnąć challenge. Nie wiem, czy kojarzycie sytuację, jak Kompany kiedyś w meczu Belgii na stoperze gdzieś na 30 metrze podbił sobie piłkę i wolejem zagrał na skrzydło do kolegi. Postaramy się to odtworzyć. Będę miał na to 3 próby, jeżeli uda się zrobić, to plus 9 punktów do podań i z tego wszystkiego wyliczymy dzisiejszą statystykę podań. Także jedziemy z ostatnim challenge'em, takim bonusowym wyzwaniem.
In Piturca had toen heel wat goals. Kijk eens, Kompany. Ho, ho, ho.
Telling you to wipe his ass. Let me see you put 'em up. Reach the sky, touch the stars up above, 'cause it's one time for the underdog.
Tak.
Dobra, to bawimy się w Kompanego 3 próby, zobaczymy, czy się uda. Podbijamy piłkę i wolejkiem. Gotowy? No nie, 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 nie. No będzie trudniejsze niż myślałem. Aczkolwiek nie wydaje się to aż tak daleko, jakbym powiedział. No niezłe, ale za lekko. Niezłe, ale za lekko. O tak! Czy możemy to zaliczyć? Sędzia?
Zaliczamy.
Nawet wyszło. Nawet wyszło. Dobrze, mamy na dzisiaj wszystko i podsumowując cały odcinek. W pierwszej konkurencji mieliśmy krótkie podania do takiej bramki. Udało nam się zrobić 10 na 10. Nie było to trudne wyzwanie, ale wiadomo, zazwyczaj na takie odległości piłkarze sobie grają, więc to był taki fajny odnośnik. 30 punktów z tego zrobione. Druga konkurencja to były przerzuty, takie plasowane piłki, jakbyście chcieli rozegrać na skrzydło, żeby kolega miał łatwo przyjąć. Tu się udało zrobić no 9, no teoretycznie ta dziesiąta też była dosyć dokładna, ale trafiliśmy w słupek, więc no nie zaliczamy tego. 27 punktów z drugiej konkurencji. Trzecia konkurencja to były rzuty rożne. Tutaj kolega nie chciał strzelać, ale większość podań była celna i w rzutach rożnych mocno bita piłka między 5 i 11 metr mniej więcej, żeby tego bramkarz za łatwo nie złapał. Było większość celna, spokojnie mógłby kolega oddać z tego strzału, więc tutaj również 30 punktów aż, co daje nam w sumie 87 punktów z odcinka i bonusowy challenge, czyli przerzut ten Kompanego, który Wam pokazałem. Udało się zrobić za trzecim razem. Nie było to idealne odwzorowanie, ale było to celne podanie wolejem na skrzydło, więc zaliczamy również, co daje nam w sumie 96 punktów podań. Aż 96 punktów, więc karta zaczyna wyglądać już jakoś i mam nadzieję, że reszta statystyk pójdzie równie dobrze. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne odcinki, to subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, ile wy mieliście oczywiście punktów, to możecie stosować jako trening.
I będę miał do Was dzisiaj jeszcze jedną prośbę, a w zasadzie informację. Założyłem profil w serwisie Patronite. Pisaliście często, że chcecie odcinki częściej, więc założyłem taki profil. Umożliwiłoby mi to nagrywanie częściej. Nie miałbym problemów z boiskami, bo jest to kłopot, jednak często trzeba kombinować, żeby wynająć i tak dalej. To są wszystko koszta. Do tego podniosłaby się na pewno jakość filmów, nie byłoby problemu z dźwiękiem, z obrazem. Mógłbym więcej czasu temu poświęcać, mógłbym jeździć po Polsce do innych youtuberów, do widzów nawet, więc na pewno wiele urozmaicenia by to u mnie wprowadziło. Ja zyskałbym dużo czasu i mógłbym to robić dla Was na całego i bardzo chcę jakby spełniać swoje marzenia YouTube'owe, piłkarskie, więc możecie mi w tym pomóc, oczywiście nikogo nie namawiam, ale zapraszam, link do Patronite'a macie w opisie. A ja się na dzisiaj żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Dollar in a dream, and these Nikes on my feet, trying to stay up out the streets. So I'm rhyming, pulling 187s all on these beats. Instead of on the concrete, submitting my future while they were focused on what they cheap as shit. I'm like a chief head honcho, tell me that it's impossible.